Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, w czwartą niedzielę Adwentu. Myślamy, jesteśmy już przy Wigilii. Dzielą nas od niej tylko godziny. Samo słowo Wigilia oznacza czuwanie. Jest więc wstępem do tego, co ma nastąpić po niej. Tak naprawdę istotne jest Boże Narodzenie, wielka tajemnica Bożej obecności wśród nas, grzeszników, i jej wpływ na nasze życie. Siostry i bracia, scena zwiastowania ukazuje nam Maryję. Ona czuwała, oczekiwała z całym narodem wybranym na Mesjasza. Już Dawid przez proroka Natana usłyszał: kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swoich przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Maryja rozpoznała głos anioła, w którym było posłanie Boga. Głos Boga zawsze przewyższa ludzkie oczekiwania. Wprowadza coś niepojętego, radosnego, ale i trudnego zarazem. Maryja rozważa w sobie. Rozważa, pyta, ponieważ nie wszystko jest w stanie od razu pojąć. Bóg przychodząc wzywa do współpracy, do współdziałania. Szanuje wolność, pokazuje coś nowego, lepszego, co dla stworzeń jest zawsze czymś więcej niż oczekiwane i do tej pory pomyślane. Bóg daje Maryi swojego Syna. Rozpoczyna się pełnia czasu. Bóg, człowiek z niej narodzony, ma naprawić to, co zostało zepsute i pozostać z nami na naszych drogach. Stanie się więc to, co by powiedział już Bóg do Dawida. Rozpocznie się budowanie domu. Tobie też Pan zapowiedział, że ci zbuduje dom. Ostatecznie chodzi o dom Boży w sercach ludzkich i w świecie. Dom, wspólnotę, Kościół, którego fundamentem, kamieniem węgielnym może być tylko Mesjasz Jezus. Każdy człowiek, a jako pierwsza Maryja, zostaje zaproszony do realizacji tej niepojętej dla nas tajemnicy pojednania, zjednoczenia wszystkich wokół Boga Ojca, Stwórcy i Zbawiciela. Święty Paweł mówi o tym w liście do Rzymian. Tajemnicę tę dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze.
Kiedy wszyscy na wzór wierzącej Maryi w sposób radosny zaangażują się w przyjęcie Mesjasza i powiedzą: oto ja sługa, oto ja służebnica, niech się realizuje Twoje słowo w moim życiu, niech Jezus słowo mnie prowadzi, Adwent przejdzie w Wigilię. Wigilia zostanie dobrze przeżyta i nastąpi radość z Bożego Narodzenia w nas i w świecie. Kochani, życie Matki Najświętszej jest dowodem na to, że warunkiem realizacji Bożych obietnic jest zaufanie. Bóg obdarowuje na miarę naszego otwarcia. O tym, jak piękne może być życie z Bogiem, przypomina sam Pan Jezus. Jego słowa zapisała w dzienniczku święta siostra Faustyna Kowalska. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Wielką mi są pociechą dusze o bezgranicznej ufności, bo w takie dusze przelewam wszystkie skarby swoich łask. Cieszę się, że żądają wiele, bo moim pragnieniem jest dawać wiele i to bardzo wiele. Smucę się natomiast, jeżeli dusze żądają mało, zacieśniają swe serca. Tyle od Boga otrzymamy, ile się spodziewamy, zaznaczył święty Jan od Krzyża. Z kolei święty Alfons Maria de Liguori radził: kto doskonale zgadza się z wolą Bożą, ten nie tylko się uświęca, ale ponadto już tu na ziemi cieszy się trwałym pokojem. Te słowa odnoszą się w pierwszym rzędzie do Maryi, ale i także do każdego z nas. Kto pełni wolę Bożą, uświęca się, doświadcza najgłębszego pokoju i staje się bardziej wrażliwy na małe zwiastowania, którymi wypełnione jest całe nasze życie. Siostry i bracia, w piosence, którą wielu z nas bardzo dobrze zna, jak paciorki różańca śpiewamy. I my także mamy małe zwiastowania. My także czekamy Twego nawiedzenia. My też drżeniem serc szukamy. W tajemnicach radosnych módl się za nami. Na różne sposoby Bóg objawia nam swoją wolę i radosną wieść o naszym zbawieniu. Mogą to być nasze takie małe, prywatne objawienia, które tylko dla nas mają ogromne znaczenie. Inni mogą ich nie dostrzegać. Święta Bożego Narodzenia stwarzają wiele okazji, by doświadczyć takich małych zwiastowań, które przybliżają nas do zbawiającego Boga. Jeden z lekarzy opowiadał o swoim nawróceniu. Pewnego dnia spotkał kolegę, który go zapytał, jak tam twoje sprawy z Panem Bogiem? Odpowiedział, nie udaje mi się go spotkać i jeśli nie mogę go znaleźć, to być może on nie istnieje. Wtedy kolega mu odpowiedział, to nie ty masz go znaleźć, ale on ciebie. I czy zgadzasz się na to, żeby Bóg cię znalazł, żeby przyszedł i spotkał się z tobą?
Lekarz odpowiedział: tak, ale jak to zrobić? Wtedy usłyszał: nie rób nic. Spróbuj odkryć modlitwę, bo w niej odkryjesz obecność Boga. On jest już blisko ciebie, jest w tobie, ale ty nie jesteś obecny i szukasz go gdzie indziej. Mogę ci doradzić, byś w sercu rozmawiał z nim tak, jak rozmawia się z prawdziwym przyjacielem. Tak zwyczajnie, po prostu. I właśnie te słowa stały się początkiem nawrócenia dla zabieganego lekarza. Święty Jan Paweł II w czasie jubileuszowej pielgrzymki do Ziemi Świętej zatrzymał się w Nazarecie i nawiedził grotę zwiastowania. Powiedział wtedy: w modlitewnym milczeniu można tam usłyszeć fiat Maryi, które jest jakby echem Bożego tak, pełnego miłości do człowieka, oraz amen odwiecznego Syna, który otwiera każdemu człowiekowi drogę zbawienia. Właśnie tam, w tym wzajemnym dawaniu się Chrystusa i Maryi, osadzone są wszystkie drzwi święte. Tam, gdzie Bóg stał się człowiekiem, człowiek odnajduje swoją godność i swoje wzniosłe powołanie. Pośród zgiełku świata i codziennego zabiegania potrzebne jest nam modlitewne milczenie, podczas którego usłyszymy nie tylko fiat Maryi, ale także naszą własną odpowiedź na nasze zwiastowania. Niech mi się stanie według słowa Twego. Nie tak dawno papież Franciszek zwrócił się do wiernych słowami: zadajmy sobie pytanie, czy boimy się tego, czego Bóg może od nas zażądać. Czy pozwalam się Bogu zaskoczyć, jak to uczyniła Maryja, czy też zamykam się w moich zabezpieczeniach? Zabezpieczeniach materialnych, intelektualnych, ideologicznych, zabezpieczeniach w moich planach. Czy naprawdę pozwalam Bogu wejść w moje życie? Jak Jemu odpowiadam? Odwaga Maryi pozostaje drogowskazem dla całej ludzkości, dla wszystkich nieważnych i przestraszonych, bezsilnych ludzi, którzy wątpią, że Bóg może przez nich działać. Kochani, już wkrótce zasiądziemy do wigilijnego stołu, który w polskiej tradycji ma tak głęboką i piękną wymowę. Ileż pięknych duchowych wzruszeń niesie sama wieczerza wigilijna. Przy stole wigilijnym jest miejsce nie tylko dla rodziny, ale także dla samotnych, zagubionych, nieszczęśliwych. Puste miejsce przy stole przypomina o tych, których kochamy, a którzy w ten święty wieczór nie mogą być z nami, bo są daleko. To puste miejsce jest także dla tych, którzy doświadczyli już tajemnicy śmierci.
Ksiądz Jan Sochoń w wierszu Wigilia pisze: Będę sam przy Wigilii, położę na stole trochę siana, gwiazdę zawieszę w moim chorym sercu, przyjrzę się wreszcie samemu sobie, odkryję nowe tajemnice. Będzie się uśmiechać we mnie dziecko, tamto z ciemnej nocy, z pasterzami, którzy jak głupi padli na kolana. Nareszcie stanie się wiadome, że potrzebuję ich krzyków, ich uniżenia nieukrywanego. Przy stole wigilijnym, kiedy jesteśmy po spowiedzi, mamy odkryć na nowo, że każdy z nas posiada niepowtarzalne dary. Nawet wtedy, jak przysypał je egoizmem, gdy o nich zapomniał, kiedy nikt mu o tym jeszcze nie powiedział, gdy używa inteligencji do złych celów, zbuntował się czy zamknął w sobie. Każdy może rozpocząć na nowo dialog z Panem Bogiem, który przychodzi i proponuje współpracę w budowaniu Jego domu dla wszystkich. Z taką postawą, z opłatkiem w ręku podczas Wigilii, stańmy przed swoimi bliskimi i przed każdym człowiekiem. Powiedzmy sercem, a jeszcze bardziej wyraźnie słowami: w Twoim sercu jest dobro, bo Bóg Cię stworzył i złożył w Tobie swoje dary. Dziś możesz Mu odpowiedzieć. Możesz zacząć się dzielić sobą, tak jak Maryja. Kiedy Bóg oddał się jej cały, ona oddała Mu wszystko, aby mógł w niej być i działać. To jedyna mądrość w stosunku do Boga. Wszystko za wszystko. Gwarancja owocnego powstania i budowania. O, jak bardzo jest nam to potrzebne w naszych domach, wspólnotach i w naszej ojczyźnie. Siostry i bracia, dobrze, że pomyśleliśmy o tym, jak naszym bliskim sprawić radość. Dobrze, że zależy nam, by naszym świątecznym spotkaniom przy stole towarzyszyła wzajemna życzliwość. Nie zapominajmy jednak o tym, co jest najważniejsze. Syn Boży przychodzi na świat, aby wywyższyć człowieka. Gdy zapuka do naszych serc, otwórzmy je z wiarą, jak uczyniła to Maryja na głos anioła. Niech przez działanie Ducha Świętego Jezus znajdzie w nich miejsce i zawsze żyje w nas. Amen.
Boże nasz, Boże nasz, nie opuszczaj ze nas, bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas. Bo jak nas opuścisz, to już będzie po nas.